Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was wszystkich serdecznie na tym naszym pierwszym spotkaniu i zapraszam do tego, by udać się do studni, gdzie czeka na nas Jezus. Na samym początku tych rekolekcji pragnę Was wszystkich, którzy będziecie w nich uczestniczyli, otoczyć modlitwą i kapłańskim błogosławieństwem. Chcę przyzywać mocy Ducha Świętego nad nami wszystkimi, którzy przy studni będziemy spotykali się z Jezusem i Samarytanką Proszę pokornie, by mocą tego ducha, którego Pan dał nam po zmartwychwstaniu, zostały przeniknięte nasze serca, a wszystkie przeszkody na drodze przyjęcia Słowa Bożego, by zostały usunięte Jego mocą. Niech nas błogosławi szczerze na ten czas, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Drodzy, zapraszam więc do tej wyjątkowej przygody. Zapraszam do Ewangelii Jana. Jest to rozdział czwarty. I dzisiaj chciałbym zaproponować sam początek, wiersze od, ym, od 5 do 6. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus przybył więc do miasta samarytańskiego, zwanego Sychar, w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus zmęczony drogą siedział sobie przy źródle. Było to około szóstej godziny. To miejsce, gdzie przybył Jezus, jest wyjątkowym miejscem. I nie dlatego, że uznawane było przez Żydów w tamtym czasie jako miejsce, w którym zamieszkiwali poganie, miejsce pogańskie, ale dlatego wyjątkowe, że kiedyś to miejsce było zamieszkiwane przez ludzi głęboko wierzących Jakuba, Józefa, jego braci. Tam wiele lat wcześniej kwitła wiara. I nie sposób, drodzy, zrobić jakiegoś przełożenia na dzisiejszą rzeczywistość, na naszą rzeczywistość, europejską rzeczywistość, polską rzeczywistość. Że ziemia, która kiedyś była zamieszkiwana przez ludzi głęboko wierzących, dzisiaj jakby zaczyna jałowieć. W Europie już bardzo, w Polsce coraz mocniej. I na ten Adwent Bóg wybrał to miejsce wyjątkowe, Pamięci o głębokiej wierze. Bóg w ten Adwent przez te rekolekcje, które przeżywamy, chce nas zaprosić do studni, do miejsca, gdzie już jest Jezus na nas czeka, gdzie jest samarytanka, która gdzieś tam słyszała o Bogu, słyszała o przodkach, ale dzisiaj już za bardzo nie wierzy. jest miejsce dla każdego, kto się zechce przyłączyć. To jest miejsce dla Ciebie, miejsce dla mnie. I tak jak mówię, bardzo mocno to miejsce odpowiada dzisiejszej rzeczywistości, w której jesteśmy jako chrześcijanie osadzeni. Pamiętam jakiś czas temu, miałem możliwość przeżywania rekolekcji na granicy Belgii z Luksemburgiem w jednym z domów rekolekcyjnych, i był to czas, kiedy, kiedy kończyłem mój pobyt poza granicami Polski i byłem przytłoczony tym, jak ludzie ochrzczeni są zamknięci na Pana Boga. Było mi z tym jakoś bardzo ciężko. I pamiętam na adoracji w tamtym miejscu właśnie użyłem taką modlitwę o wylanie ducha na Europę. I w tej takiej, no może nie rozpaczy, ale w takim mocnym zatroskaniu i, i, i smutku z powodu tego, że, że ten Jezus jakby się dla ludzi dzisiaj nie liczy, poszedłem w las i wykrzyczałem Bogu modlitwę o wylanie ducha na Europę. Zakopałem tę kartkę do ziemi i wierzyłem głęboko, że, że Bóg w jakiś sposób odpowie na moją modlitwę. Momentami wydawało mi się to śmieszne, a z drugiej strony gdzieś tam bardzo głęboko wierzyłem. Po kilku miesiącach zostałem zaproszony do wygłoszenia rekolekcji właśnie w tym domu rekolekcyjnym w tym miejscu, gdzie wołałem o wylanie Ducha Świętego na Europę. I rekolekcję głosiłem dla kilkudziesięciu osób, przedstawicieli wspólnot ewangelizacyjnych, charyzmatycznych, z polskich misji katolickich w Europie. Wzruszyłem się tym jak dziecko. Bóg dał mi taki znak i pokazał mi, że On wysłuchuje naszej modlitwy. I dzisiaj chcę Was wszystkich prosić, byśmy się za siebie modlili i wołali o nowe wylanie Ducha Świętego na nas, o nowe spotkanie przy studni Jakuba. Słuchajcie, kiedy, kiedy szedłem przez Luksemburg jego ulicami, widziałem na rogach budynków, rogach kamieni z Matkę Najświętszą. Dziś wielu ludzi tam mieszkających nie jest w stanie powiedzieć nawet, kto to jest. Ale ona świadczy o tym i przypomina, że ta ziemia była pobłogosławiona przez jej syna i że ona tam była obecna na co dzień. Ludzie Matkę Bożą mieli na, na rogach swoich kamienić. A dzisiaj, kiedy się idzie przez Luksemburg, mamy zamknięte kościoły, a przed tymi kościołami są wielkie pomniki masonerii, która manifestuje to, że zamknęła jeden czy drugi kościół. Dlatego tak bardzo mocno potrzeba, żebyśmy się drodzy wokół Chrystusa i wokół tej studni spotkali, nabrali siły do głoszenia światu tego, że Bóg nasz jest Bogiem żywym. A polska rzeczywistość, w której dochodzi do, do bezczelnych prowokacji przeciwko Panu Bogu. Dzisiaj w Polsce ludzie, którzy mienią się e, przywódcami narodu, a, a ich imię celebryci, i, i zdają się być jakimś jedynym wyznacznikiem autorytetu w Polsce, mogą Panu Bogu e, za przeproszeniem narobić na twarz i wiedzą, że nic im nie będzie. Kampanie przeciwko Bogu. Obrażanie Najwyższego, Księża, którzy sobie z satanistami robią zdjęcie i ogłaszają porozumienie ponad podziałami? Gdzie żyjemy? Jakiego oczyszczenia potrzebujemy? Jakiego posiedzenia przy studni, żeby zrozumieć, że nasz Pan pragnie nam dać szczęśliwe, nowe życie bez prowokacji, bez wyśmiewania? Ale życie pokoju i radości. Zapraszam Was, drodzy, poślijcie informacje o tych rekolekcjach, o tym spotkaniu przy studni, gdzie się da, w całą Europę i świat, do Polonii także, byśmy mogli razem odkryć na nowo, że nasz Bóg na nas czeka. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.